Cudowny świat kształtów wszędzie wokół nas.
Kwadrat, trójkąt, okrąg, prostokąt.
Świat przepięknych kształtów roztacza się w koło. Poszukajmy razem, będzie nam wesoło. Świat przepięknych kształtów roztacza się w koło. Poszukajmy razem, będzie nam wesoło.
Księga kształtów. Witam, jestem półkole. Spójrzmy, co jeszcze ma kształt półkola. Popatrzcie, to maszt i żagiel żaglówki. Ale co się stało? Samej żaglówki nie ma. Tak, żaglówka ma kształt półkola. Do zobaczenia, łódeczko. To jest pręt od parasola, ale czegoś brakuje. Parasol. Parasol w kształcie półkola. Już na deszczu nie zmokniecie, gdy parasol mieć będziecie. Co jeszcze ma kształt półkola? Jest wysoka i wznosi się wysoko i można na nią wejść i zobaczyć piękne widoki. Czasem porastają ją drzewa i wiele pięknych kwiatów. Czy wiecie, co to takiego? Dobrze, to góra! Góra w kształcie półkola. Jaka wysoka góra! Żaglówka, parasol i góra. Wszystkie mają kształt półkola. Witam, jestem prostokąt. Spójrzmy, co jeszcze ma kształt prostokąta. Hej, to patyczek do loda. Ale gdzie jest lód? Gotowe! Teraz lód jest na patyczku. Lód ma kształt prostokąta. Mmm, pyszne.
Popatrzcie, koła autobusu, okna autobusu, a nawet kierowca. Ale gdzie jest sam autobus? O, teraz to jest autobus. Autobus także ma kształt prostokąta. Do widzenia, autobusie. Co jeszcze ma kształt prostokąta? Wysoki jest i potężny, ma wiele pięter i mieszkań i ludzi mnóstwo w nim mieszka. Czy wiecie, co to takiego? Dobra robota, zgadliście! To jest prostokąt, to oczywiście budynek. Na drugim piętrze mieszka rodzina Kowalskich. Lód, autobus i budynek. Wszystkie mają kształt prostokąta.